Wyobraź sobie, że nagle stajesz się jednym z najgorętszych nazwisk w świecie rozrywki, a wszystko to za sprawą zaledwie kilku odcinków w nowym serialu. Dokładnie to przytrafiło się 15-letniemu Owenowi Cooperowi, który zaledwie kilka dni po premierze serialu Dojrzewanie zdobył serca widzów na całym świecie. Ta wyjątkowa czteroodcinkowa produkcja, dostępna na platformie Netflix od 13 marca 2025 roku, wciąga nas w emocjonalny świat 13-letniego Jamiego Millera, który zmaga się z tragicznymi wydarzeniami w swoim małym miasteczku. Główna oś fabuły koncentruje się na oskarżeniu Jamiego o morderstwo jego koleżanki z klasy. W tej trudnej roli debiutuje Owen Cooper, który zaledwie kilka miesięcy temu nie miał jeszcze żadnego doświadczenia przed kamerą. Choć wydaje się to nieprawdopodobne, młody aktor, który w chwili kręcenia serialu miał zaledwie 14 lat, od razu zwrócił uwagę krytyków swoimi niezwykłymi umiejętnościami aktorskimi. Po premierze nie tylko zdobył uznanie, ale również stał się sensacją w mediach społecznościowych. W wywiadzie dla Variety Owen przyznał, że jego marzenia skupiały się na piłce nożnej, a aktorstwo było jedynie dodatkowym hobby. Przyznaje jednak, że niespodziewany sukces i pozytywne opinie na temat jego pracy to coś, czego nigdy się nie spodziewał. Wszyscy mówią miłe rzeczy o mojej grze aktorskiej. Nie wiem czemu, ale nie patrzę na to jak na normalny serial. Oglądam go po prostu dlatego, że w nim jestem, mówił skromnie młody aktor. Warto zauważyć, że Owen miał również wsparcie ze strony doświadczonych kolegów z planu. Jego partnerzy, tacy jak Stephen Graham i Erin Doherty, stali się dla niego nieocenionymi mentorami, dzieląc się swoim doświadczeniem i technikami aktorskimi. Nauczyłem się od nich wiele i jestem bardzo wdzięczny za to, że mogłem pracować z takim zespołem, ocenił. Niedługo po zakończeniu zdjęć do Dojrzewania Owen zdołał już zdobyć kolejną kluczową rolę, co tylko potwierdza jego niezwykły talent. Stephen Graham polecił mi swoją agentkę, a ona przyszła obejrzeć kawałek pierwszego odcinka i dzięki temu dostałem rolę w Wichrowych Wzgórzach, podkreślał z entuzjazmem. Nowa rola zyskała mu jeszcze większą rozpoznawalność, a Owen z przyjemnością wyczekiwał pracy w nowym projekcie, który ma zadebiutować niebawem. Młody aktor, który teraz będzie miał okazję współpracować z takimi gwiazdami jak Margot Robbie i Jacob Elordi, z pewnością będzie odgrywać istotną rolę w nadchodzących produkcjach. Jego historia jest niezwykle inspirująca dla wielu młodych artystów, pokazując, że determinacja i talent mogą prowadzić do nieoczekiwanych sukcesów. Dojrzewanie to tylko początek ekscytującej kariery, a przyszłość Owena Coopera z pewnością kryje w sobie wiele niespodzianek.